Nazywam się Dariusz Lebensztejn i jestem prodziekanem do spraw studenckich Wydziału Lekarskiego z oddziałem stomatologii i oddziałem nauczania w języku angielskim. Właśnie rozpoczynam, można rzec, kolejną kadencję. Kolejną, gdyż w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dwunastego pełniłem funkcję prodziekana do spraw English Division, a w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące szesnastego prodziekana do spraw studenckich. Mam nadzieję, że wiedza i doświadczenie, które zdobyłem w ubiegłych latach, będzie procentować i w tej kadencji prodziekańskiej. E, Praca prodziekana to nie tylko, e, współuczestniczenie w organizowaniu zajęć dydaktycznych na wydziale, to nie tylko wydawanie, e, opinii, e, administracyjnych dotyczących studentów. To także pomoc studentom w rozwiązywaniu różnych problemów, z którymi spotykają się podczas studiowania. Tak więc, drodzy studenci, zachęcam do kontaktu. E, Liczę na współpracę, na współpracę indywidualną, współpracę z samorządem studenckim i współpracę z innymi organizacjami spu-, studenckimi. Jestem otwarty na kontakt, na Wasze inicjatywy i jestem głęboko przekonany, że wspólnie rozwiążemy wiele problemów, z którymi możemy, możecie spotkać się na naszym wydziale. Zapraszam do dziekanatu.